Z perspektywy tego meczu, no, no, chciałem pochwalić drużynę, bo zawsze te mecze przebiegały tak, że wygrywaliśmy cały mecz, a w końcówce już nerwy i przegrywaliśmy te mecze. A jest to pierwszy mecz, po prostu, że jest walka, walka do końca, punkt za punkt. No a ten, no ten ostatni rzut, no to już wziąłem na siebie, jestem szczęśliwy, że, że wpadło i pomogłem drużynie te dwa punkty.
Równo z syreną, można powiedzieć. Rzucił pan coś takiego kiedyś w jakimś tam meczu ligowym?
E, no, szczerze mówiąc, no to jest, to jest mecz druga liga, to jest inna stawka, także jeszcze, jeszcze podwójnie ten, ten rzut cieszy.
O stawkę? Tak.
Ten sezon przebiega tak, że, że, że u siebie walczymy, musimy popracować troszeczkę nad, nad wyjazdami, bo na, na wyjazdach po prostu nam, nam, nam te mecze e, nie, nie idą.
Nie
No fakt, że tutaj gramy przy swojej publiczności, która, która pomaga i tak się złożyło, że akurat jesteśmy w końcówce tabeli. Jaworzno było za nami, także głównym celem naszym jest, jest utrzymanie się w drugiej lidze na kolejny sezon i, i tak jak pan powiedział, no cztery punkty są zdobyte dzisiaj.
Tak. Tak. No trudno sobie wyobrazić chyba było panu gorszą końcówkę i bardziej taki, taką bolesną porażkę, no bo to boli, prawda? Syrena y, brzmi i, i i wpada piłka.
Wpada piłka, no no każdego będzie boleć, no chłopcy starali się w obronie bardzo walecznie, no ale na półtorej minuty przed końcem no, nie wykonali akcji, którą mieli wykonać. Myślę, że wtedy by mecz się potoczył inaczej, byliśmy na bezpiecznym przewagę, tam było chyba punkt albo dwa, dwa by wpadły, byłoby cztery, spokojnie byśmy dociągnęli do końca mecz. Sytuacja i tak jest skomplikowana, bo w zespole mamy cztery pięć kontuzji, po gramy bez pięciu zawodników, zobaczymy co będą.
Aha.
Od stycznia mają już normalnie trenować, więc raczej mnie nie martwi, że jesteśmy na końcu tabeli w tym momencie. No kontuzje, to jest z powodu kontuzji gramy, można było za, gramy szóstką, siódemką zawodników, pięciu pozostałych po prostu nie gra.
Gracie szóstką chyba. Trzy razy, ale znowu sporo pretensji do sędziów, co pan no, sądzi? No po prostu taki, taki, taki poziom prezentują, czy, czy, czy in, inną ma pan
Znaczy jedna sytuacja mnie tylko zbulwersowała, jeżeli zawodnik od nas rzuca i zawodnik go łapie pod koszem za koszulkę i w dół, dla mnie to jest faul niesportowy, powinny być dwa rzuty i piłka dla nas, a sędzia i tak daje rzuty i taka odpowiedź sędziego dla mnie to po prostu jest nielogiczna. Potem upomina na dwadzieścia cztery sekundy przed końcem, gdzie mamy zero fauli, wiadomo, że będziemy faulować. Jak sfaulujecie przed wyrzuceniem piłki, będziecie mieć niesportowy, pomyślmy, ja już nie będę wnikał, ale my rzucamy, jest ściągnięty zawodnik za koszulkę w dół, zwykły faul.